Siemanko ludziska, witam e, koło kwiaciarni mojej cioci w ogóle. Także leci beat. Pozdrawiam. Także lecimy z tym. Pogoda się psuje każdego dnia. Sceptycy mówią, że będzie niby padać, a tu patrzę, to jest ściema. Pogoda jest bardzo ładna, jednak mrozy odpuszczają, noi aura piękna wita. Ja za bardzo nie wierzę pogodzie, też alerty wprowadzone, ale wprawdzie pogoda odpuszcza jesień, noi zima długa w lecie. Pogoda burzowa, która się przeplata deszczem albo wiatrem. No i wieje wiatr od ruskich. Ostatnie dni to naprawdę dobre. Pogoda pozwala się człowiekowi na długo cieszyć i jak najdłużej niech tak zostanie. Pogoda za oknem jest całkiem zmienna. U nas panuje cisza i spokój. Pogoda nakłada dobre walory. Trzeba oczyszczać powietrze z fluory. Pogoda naprawdę super, choć nie ukrywam, potrafi się zepsuć. Już zakończyły się nawałnice, noi szyderne trąby powietrzne. Polska się stała krajem już wolnym od dawna. Nie ma w ogóle wojen, czasem alerty to się sprawdzają, lecz ja powiem, że nie zawsze kocham bardzo ciepłe dni. Wtedy mogę znów odprężyć się, noi zawładnąć powietrzem i klimatem przyrodniczym. Lubię ptaków śpiew, ogólnie prasa potrafi kłamać, więc ja nie wierzę za bardzo bzdurom, bo już nadciąga falami sztorm, co ja pieprzę, jaki znów sztorm, przecież falami to idzie pandemia. Już aktualnie jest czwarta fala, jak dobrze pójdzie, to będzie i piąta, a kto wie, może i szósta. Nic w tym świecie nie jest przesądzone, ludzie, pełne wywalenie, wirus daje znów o sobie znać. Ta pogoda to obława i matactwo przed zachodem słońca, takich planów mogę mieć do bez końca. Yo, dzięki bez za uwagę i w ogóle i za ten beat koło mojej cioci w ogóle, że yo, dzięki.